Ja wiedziałam, że tego mojego chłopa to nawet do sklepu wysłać nie można, bo zawsze kupi coś nie takie. No ale myślę sobie, papierosy chyba potrafi kupić. Wysłałam go po papierosy. Za chwilę przychodzi z jakimś gównem bez filtra. Co to ma być? Pytam się, nie? On się teraz wstydzi wymienić, on nie pójdzie, nie? No to mówię, sprzątam, to idź, chłopie, teraz dalej. Jak się wstydzisz wymienić, kup spiczki do tego, żebym jakoś to mogła zapalić. Wraca za chwilę bez spiczków. Pytam się, masz spiczki? Nie mam. No a dlaczego nie masz tych spiczków? No mówi, pyta się sprzedawaczki, czy są spiczki. Patrzy na niego jak na wariata, no to jeszcze raz się pyta, czy są spiczki, nie? No to ta sprzedawaczka mówi, no panie, spiczki to tylko na zapleczu, nie? Wzięła go na zaplecze, mówi, gacie chce ściągać, nie? Ale on mówi, dziewczyno, ja nie chcę twojej sraki, tylko spiczki do tabaki, nie? No ale wiecie, zapobiegawczo w ryja dać mogę dać, to pierdolnęłam w ryj, nie? I poszłam sama sobie te spiczki kupić.